Witam na kanale Telka dwadzieścia cztery. Zamówiłem sobie przez internet dwa miecze świetlne Jedi. Przyszły w jakimś dziwnym opakowaniu. Troszeczkę wygląda to jak jakaś lampa L E D z czujnikiem ruchu oraz wbudowanym akumulatorem firmy Alusso. Dwupak, czyli jak zamówiłem dwa miecze, to mam nadzieję, że to będą przynajmniej dwie lampy, jak nie miecze. Dobrze, zobaczymy, co to jest w ogóle zawartości opakowania. Jak widzimy, mamy tu jakiś przewód do ładowania tego miecza świetlnego. Jest instrukcja obsługi. Mamy do wyboru, jak widzicie, trzy długości mieczy, trzydzieści centymetrów, czterdzieści oraz sześćdziesiąt. Jest to firma Alusso. Zobaczymy tutaj instrukcję obsługi. Mamy tutaj czujnik ruchu. Zobaczymy dalej. Jak tu możecie wyczytać, te miecze świetlne mają jasność od stu pięćdziesięciu do dwustu lumenów, czyli dość jasne będzie światło. Wbudowany akumulator tysiąc pięćset miliamperogodzin. Ładowanie około trzech godzin, maksymalny czas użytkowania non-stop sześć godzin. Mamy też wbudowany czujnik i po prostu wtedy się lampy zapalają wtedy, kiedy trzeba. Mogą działać nawet do dwóch tygodni. Dobrze, zobaczmy, jak te lampy czy tam miecze są zbudowane, czy coś solidnego materiału. Jak tu widzicie, też mamy jeszcze tutaj pilota. Tu widzę, że jest wykonane z takiego aluminium. Jest magnetyczny, czyli możemy to przyczepić na przykład. Ja to, co zamontowałem te lampy tak na poważnie w przedpokoju, mam akurat drzwi metalowe. Tu mamy też różne tryby działania. Może działać cały, cały czas na sensora. Oczywiście pilotem. O, teraz zapaliłem za mocno. Pilotem możemy ustawiać tryb. Czy ma być, yy, uruchamiać się tylko w nocy, czy w ciągu dnia i w nocy. Mam tutaj czujnik, to wiadomo, wykrywa. Jaki długi czas ma być? trzydzieści sekund, minuta, dwie minuty po wykryciu. Możemy to oczywiście wyłączyć i możemy też zmieniać te, tu jest auto, ustawienia ręczne, cały czas. Ustawimy sobie w trybie auto. Jak tu widzicie, możecie pilotem wyłączyć, włączyć. Możemy zmienić kolor bieli, zrobić ciemniej, jaśniej.
Czyli jak, co, o może tak. On mryga, wtedy kiedy dowiaduje się, że przyjmuje polecenia z pilota, czyli tak jak tutaj sobie przyciemnimy, uruchomię tryb nocny, to przyjął do informacji, czas. Jak nie mamy pilota, też mamy tutaj przycisk, możemy zmieniać kolor, jaki ma być kolor, powiedzmy bieli. Jak mówiłem wcześniej, te lampy mają wbudowany magnes. Zaraz Wam pokażę bałagan w przedpokoju. Tu przy, przy ten możemy ją przyczepić, mam takie blaszki, to po prostu przyklejamy na taśmę dwustronną. Wiadomo, trzeba oczyścić powierzchnię, która będzie po prostu przyklejana. Jak tu widzicie, wtedy tak zamontujemy i po prostu mamy już gdzieś przyklejone to na stałe. Czy na stałe? Odrywamy to, może nie źle powiedziałem, na stałe. Ale też możemy powiedzieć, jako mówiłem wcześniej, mieczem świetlnym. Za chwilkę to ustawię na automat na trzydzieści sekund i zamontuję ją w przedpokoju. Zobaczycie, że jak to się uruchamia, jak to daje dość ładne dużo światła w przedpokoju. Dobra, idę zamontować, żebyśmy mogli zobaczyć, jak to działa w praktyce. Teraz zobaczymy, jak łapie czujnik w lampach. Zobaczymy, mamy, zamontowałem akurat jedną lampę w przedpokoju, drugą w kuchni. Widzimy, lampa w przedpokoju mnie złapała. Jak tu widzicie, od razu widać nieporządek. Druga lampa. I tak tu możecie zobaczyć, wszystko widać w kuchni. Tak samo w przedpokoju. Takie lampy są według mnie idealne, idealne właśnie jak macie jakieś schody, czy tam po prostu wieczorem chcecie iść do łazienki. Nie musicie zapalać światła, po prostu lampa sama zapala. Przypadkiem się nie, nie przewrócicie. Tu gdzie ciemno jest, a w przedpokoju jest dość jasno. Tak samo w kuchni. Dobrze, przejdziemy do podsumowania działania tych lamp. Jak tu widzicie, ona po trzydziestu sekundach się sama gaśnie. Gdzieś ta w kuchni zgasła. Teraz znowu wykrywa ruch, znowu się zapala sama.
Przed chwilą widzieliście, jak te lampy Alusso działają u mnie w mieszkaniu. Jedna jest na co dzień przymocowana, tak jak widzieliście, do drzwi, bo są metalowe. Po prostu jak się idzie do łazienki, nie trzeba zapalać światła w przedpokoju wieczorem, po prostu sama się lampa uruchamia. Dzięki temu nie musicie szukać gniazdka po omacku. Jeśli macie jakiekolwiek schody, czy coś, takie lampy są według mnie idealne. Po prostu przy schodzeniu ze schodów nie trzeba szukać przycisku, żeby zapalić taką lampę, ona automatycznie się uruchamia. Druga lampa nie była tak jak normalnie zamontowana jak dzisiaj do lodówki, tylko tam gdzie jest okap. Po prostu przymocowuję, bo okap też jest metalowy, można go przymocować i nawet jak się chce wieczorem iść do kuchni napić wody czy soku, bo komuś się zachciało pić, nie musi zapalać światła i wszystkich budzić, po prostu ustawiam sobie normalnie nie maksymalny jasność tej lampy, tylko po prostu taką średnią. Po prostu spokojnie można chodzić po mieszkaniu, czy tam po przedpokoju, czy kuchni. One się uruchamiają, same po trzydziestu sekundach się wyłączają, nie trzeba nic szukać. Według mnie takie właśnie lampy są idealne, jak macie jakiekolwiek schody, czy tam domek jednorodzinny, czy większe, powiedzmy korytarze, czy małe dzieci. Wchodzą do przedpokoju, lampa sama się zapala. Możecie sobie takie miłe dość yy, światło, jeśli chodzi o ten odcień bieli, taki bardziej żółtawy, dla mnie jest idealny, nie taki biały, biały, jak to powiedzmy u lekarza. Według mnie te lampy są warte swoich pieniędzy. Akurat mam ten model trzydzieści centymetrów, jak tam widzieliście, są też większe. I oczywiście mogą też działać jako miecze świetlne. Możecie sobą się pobić, są solidnie wykonane te lampy firmy Alusso. Jeśli dzisiejszy film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, trzymajcie się.